Dobry Państwu z ostatniego montażu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zobaczcie, jak to wyszło. Mamy tak, schody dębowe, rustykalne z podstopniem M D F na konstrukcji drewnianej, w tym przypadku sosnowej. Tutaj będzie schowek obok kuchni, schody będą zabudowane z dwóch stron. E, nie będzie w ogóle to widoczne. E, trzeba będzie wszystko dorobić cokoły za jakiś czas. Wchodzimy sobie na pierwsze piętro i nad nimi wiszą drugie schody. Również będą zabudowane i ścianka od parteru aż po samiutką, e, górę. Również schody dębowe, rustykalne z podstopniem M D F i ze spocznikiem. Schody wiszą jakieś dwa trzy dni i wiszą. To jest na plus dla fachowca, należy go pochwalić. I wchodzimy na same, samą górę, poddasze. Tak to wygląda z góry. W tej chwili będę to wszystko jeszcze olejował. Już mam przygotowany zestaw małego artysty.